Na paluszku sobie opieramy tą strzałeczkę.
Pierwsza dziewczyna. Tą, tą, tą.
Piotruś!
I tutaj, czekaj, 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 nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, tak.
Kornelka, odsłoń się do niej.
Uwaga, puszczamy. Dobrze, ale nie teraz, nie! Dopiero jak wylecą obydwie strzały. Dobrze?
Kurczę.
No.
Marcyś taki mocny strzał dałaś?
Dobrze, można przynieść strzałeczkę. Ostrożnie!
Gdzie Kasper poszedł?
Do tyłu, na koniec.
Tak.
No, kto teraz strzela?
Ja.
Julia, tak? Dobrze, ja wezmę kilka nóg.
Proszę. Tutaj to można iść.
No dobrze, dobrze, to tak jak teraz.
Tak.
Nałożyć sobie strzałkę. Tak.
Nie,
Strzałka opiera się tutaj wyżej, rączkę daj wyżej troszeczkę. Lewa, lewa ręka wyżej. Strzałka nam się opiera tutaj na paluszku.
Jest.
Tak. Julcia, nie, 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 nie. Musisz złapać za koniec, tutaj za, za tą czerwoną nitkę, tak. Naciągamy mocno i teraz puszczaj. Jest! Julia jako pierwsza trafiła w bizona.
Brawo!
Brawo! Julia trafiła w tarczę.
Ustrzeliła bizona.
Dobrze, wyprostować tutaj kciuk i teraz znowu łapiemy za to, Julcia, pamiętaj. Tak. Dobrze, ne, no Julka super.
Kurczę, strzeliłam w bizona.
Julka.